Co robimy? Serwis olejowo-filtrowy w Alfa Romeo Stelvio. Jakiej? A, wersja Q. Q jak Quadrifoglio Verde. Tu mamy podwójne zaciski. Jeden do hamowania, drugi do ręcznego. <clears throat> Aktywny wydech, który nawet działa. Troszkę już skorodowany. Jeden rząd cylindrów, drugi rząd cylindrów. Tam dalej są turbosprężarki. Tutaj mamy dyferencjał. Hamulce z drugiej strony. Później przejrzymy zawieszenie, hamulce. Jak to wszystko się przedstawia. Mamy jeszcze błąd aktywnego zawieszenia. Trzeba będzie podłączyć komputer. Zobaczcie, co tu chodzi. Wszystko tu jest tu zamoknięte, bo samochód dopiero co przyjechał z trasy. Tak więc zdejmujemy zaraz osłonę, spuścimy olej, póki jest rozgrzany. Tu mamy jakiś wyciek delikatny. Musimy zobaczyć, skąd to cieknie. I tu jest jakieś zapocenie przy skrzyni. No to jest ogólnie wodą wszystko pozalewane, także zdejmiemy osłonę, spuścimy olej. Olej sobie będzie spływał. Yy, I zobaczymy, co dalej. Katalizator. Katalizator, tam mamy dalej turbosprężarki. Schowane tak ładnie. No tam może od góry Wam więcej tego pokażę. Osłona zdjęta. Od spodu prezentuje się to w następujący sposób. Tutaj mamy korek spustowy. Potem musimy sprawdzić koniecznie, skąd ten wyciek tutaj się pojawił. Elektryczna maglownica. Tu, żeby nie było, to nie jest żaden wyciek, tylko zabezpieczenie takie fabryczne. To jest czymś spryskane, coś jak z Subaru. Ogólnie Japończyki są zabezpieczane. Tutaj jest jedna turbosprężarka. Szczęście suchutka. Tam jest druga. Strasznie słabo do niej dostęp jest z tej strony. Może od góry zobaczymy lepiej. Koreczek odkręcamy. Tutaj mamy osłonę. Ma ona bardzo dużo śrubek. Dlatego nie nagrywałem tego, jak ją zdejmujemy, bo to jest bez sensu. Bo jest mało to ciekawe. Trzeba odkręcić te wszystkie śrubki ostrożnie i tyle.
Że bierzemy korek, odkręcamy, spuszczamy olej. Olej sobie powolutku zleci przez taki korek z otworkami jak w dieslu w sto pięćdziesiątce dziewiątce. Potem odkręcimy sobie do reszty skapał. Potem opuścimy, odkręcimy filtr oleju, żeby tam sobie wszystko z magistrali zeszło. Pod spód się podstawi jakiś pojemniczek. Na dole olej sobie leci, bańka jest podstawiona. W tym czasie wymienimy filtr powietrza, odkręcimy filtr oleju. W tym celu trzeba wyjąć tą rozpórkę, odłączyć dolot i wyjąć obudowę z filtrem powietrza. Rozpórka odkręcona, wyjmujemy ją, nie jest to też do końca proste. Mamy w korniczku. Potem rozpinamy dolot, zdejmujemy pokrywę.
I wyjmujemy całą budowę z filtrem powietrza w środku. Tak to wygląda na ten moment. Kładziemy to na razie na stole. I mamy silnik. Pod spodem, pod obudową mamy filtr oleju. Zaraz go odkręcimy. Tam jest nasadka, bo nie do końca pamiętam, trzydzieści dwa. Odłożymy koszmatkę, żeby nam się tam wszędzie to nie narozlewało przy wyjmowaniu, żeby nie trzeba było tam dodatkowo tego później sprzątać. Proszę bardzo, tu jest filtr oleju. Za kawałek porównamy go z nowym. Zobaczycie, jak wygląda stary, jak wygląda nowy. Tam zostało trochę oleju. Weźmiemy wysysarkę, wyssiemy go. Reszta nam pomaga w tej sytuacji całej, głupio może trochę mówię, w tym, żeby ten olej wszystek sobie tam zleciał z układu. Dlatego na dole jest odkręcony korek nadal. Leci sobie do bańki, a my tu robimy następną operację. Odsysamy to za, mocą, za pomocą takiej normalnej odsysarki. Zobacz, ile to jest w środku tamtego jeszcze. O. Jeśli tego nie dosiemy, to tyle starego oleju zostaje w układzie. Możesz tutaj zajrzeć, jak będzie wciągało. Tutaj mamy odsysarkę i aż tam z kanału. Tym sposobem układ mamy całkowicie oczyszczony ze starego oleju. Oczywiście tam zostanie jeszcze odpowiednio dużo w magistrali, w wale, w hydraulice, w głowicach, zakamarkach. Ale ta wymiana jest wykonana w granicach możliwości, jak najlepiej się da to zrobić. Także proszę, tu jest już sucho. Zaraz jeszcze wytrzemy tamto, co jest na samym dnie, co zostało, co jest odsysarka nie chce zaciągnąć. A my bierzemy się za wymianę filtra powietrza. Zaczynamy wymieniać filtr powietrza. U.
Tak wygląda filtr powietrza. Widać, że auto dobrze ciągnęło. Bez dwóch zdań. Przytnij. Zdejmę rękawiczki, żeby nowego nie ubrudzić. Nowy. Pasuje jak ulał. Wkładamy. Zakładamy pokrywę. Wszystko nam pasuje. Stawiamy delikatny moment. Filtr powietrza wymieniony. Silnik będzie zalany jedynym słusznym olejem. Uważam, to jest najlepszy wybór dla tego silnika. Tu mamy oryginalny Alfa Romeo filtr oleju. Zresztą też ten oryginalny był, taki sam. Dla porównania dwa filtry. Tego trochę ściągnęło, co nie? Ten świeżutki, ładny. Zaraz montujemy na miejsce. Nowy korek spustowy z miski. Nowa uszczelka korka. O M. Wkręcamy korek oleju, już starczy tego kapania, bo to już spływa z pół godziny po odkręceniu filtra, także starczy. Zaraz dociągniemy go z odpowiednim momentem. A ten wyciek to wygląda, jakby ciekło z góry głowicy. To się ścieka tam, o tam. Nie wiem, widać to? O tam.
I tutaj spływa na dół. Nieciekawie, tak jakby z osłony rozrządu. I tutaj leci aż po misce. Miska jest sucha, to nie leci ze skrzyni, tylko po misce leci i tutaj sobie tak to wiatr rozwiewa, także trochę tego cieknie. Trzeba zwrócić na to uwagę, mówić klientom na uszczelnienie. Dobra. Do podstawy filtra wlaliśmy trochę oleju, żeby tam uzupełnić się magistralę, z której wyssaliśmy. Ten olej się już wymieszał. Wkładamy nowy filtr. Bierzemy klucz dynamometryczny. Wstawiamy go na dwadzieścia pięć niutonometrów. Kurde, ja jestem ślepy, tak nie widzę tego dokładnie. Dobra. Nasadka, redukcja. Zatrzymaj. Dokręcony. I zalewamy olej. Dobra. Piątka wlana, dolewamy jeszcze litrówkę. Po wlaniu pięciu litrów mamy minimum. Z powrotem filtr powietrza. Teraz jest ładny, czyściutki. Nakładamy na te kółeczki wszystkie gumowe. Co nie jest takie oczywiste wcale. Bo dostęp do tego wszystkiego jest taki skomplikowany. Ale samochód skomplikowany to i dostęp skomplikowany. Rurę ssąca do turbosprężarek. Teraz jeszcze zakręcimy korek oleju. Zapniemy te opaski. Trach.
Druga. Przewody na miejsce i zapinamy. Montujemy resztę do lotu. Też już wydmuchany, oczyszczony. Zalany. Filtry wymienione, zamontowane. Palimy. O wiele cichsza praca silnika na świeżym oleju niż na starym. Na starym chodził bardziej jak diesel. Zaraz montujemy tutaj tą pokrywę. Sprawdzimy na dole, czy nic nie cieknie, czy nic się nie dzieje. Sprawdzimy poziom oleju i zostanie nam potem wymiana filtra kabinowego. No i prace serwisowe przy komputerze. Jeszcze musimy tutaj sprawdzić kilka elementów, także jedziemy dalej z tematem. Trzyma się. Rozpórka. Ja się zastanawiam, kto to wymyślił, żeby tutaj ciasno siedziało. Trzeba odciągnąć wiązkę. O, przesunąć. I wchodzi. Delikatnie, bez szarpnięć, żeby nic nie urwać, nic nie popsuć. Wtedy wszystko działa jak należy. Dobra, zaraz tam to wyjmiemy. Użyjemy do tego celu magnesu. Proszę bardzo. I teraz druga.
I to było chyba na tyle. Póki co poskładane. Po dłuższym postoju trzeba będzie sprawdzić poziom oleju, ewentualnie uzupełnić, zrobić kalibrację komputera odnośnie wymiany oleju. No i zobaczymy, co będzie dalej. Jeszcze serwis klimatyzacji. Robimy diagnostykę łącznie z wykasowaniem inspekcji olejowej, z wymianą oleju, z poziomem, samochód, przegląd, poziom oleju. Zrobimy przegląd zaraz i zrobimy coś takiego. Samochód nam pokazuje błąd zawieszenia. Mamy błąd o tym numerze. Okazuje się, że to jest coś z lewym przednim amortyzatorem. Zdejmiemy koło, sprawdzimy połączenia, zobaczymy, czy wtedy nam się to uspokoi. Także tak, a zaraz jeszcze zrobimy reset i wpis nowego przeglądu. Ustanawiamy połączenie. Proszę bardzo. Przegląd zrobiony. Adaptacja przeprowadzona. Pisane. Nie ma błędów. O, jakieś mamy. Prawdopodobnie był niski stan akumulatora. Błędy usunięte, parametry w porządku. Idziemy zająć się tym kołem, zobaczymy, co tam się dzieje, no, żeby maszyna była w pełni sprawna. Osłona założona. Wyciek obmyty jest czysto. Skrzynia czysta. W zawieszeniu wyszło nam, że tutaj są coś jest z masami prawdopodobnie, więc masy są odkręcone, poprawione styki. Zrobiliśmy to również od razu na drugim kole, żeby była pewność, że to nas nie spotka. Z przodu po weryfikacji okazało się, że hamulce kwalifikują się do wymiany. Tarcze i klocki. Jest ich naprawdę tutaj Mało. Z tyłu robiliśmy, więc z tyłu nie jest źle. Jakiś czas temu były wymieniane, więc jest jeszcze grubo. Od ręcznego też jest grubo. Wycieków z tyłu brak, zawieszenie w porządku. Sprężyny ok, amortyzatory ok. Tu się nic nie dzieje. Tuleje sztywne. Wydech działa, bo tutaj też w tym samochodzie już naprawialiśmy raz aktywny wydech, bo zawór się spalił i nie sterował klapami. Także no, wszystko jest na dobrej drodze. Samochód zaraz opuszczamy, sprawdzamy poziom oleju, uzupełniamy, robimy klimatyzację. Serwis klimatyzacji robimy w zimę. Tutaj okazało się, że nie do końca funkcjonuje o odparowywanie szyb, także robimy serwis, wymieniamy kabinówkę. Tutaj chłopaki już walczą, środek jest rozebrany, także jeszcze zrobimy yy, czyszczenie kabiny ultradźwiękami. Będzie taki full pakiecik. Działamy dalej. Filterek kabinowy, jakby ktoś nie wiedział, w Alfie Romeo Stelvio mamy tam. Trzeba zdjąć osłonę nad nogami pasażera, osłonę tutaj B S I, poodkręcać to wszystko. Tutaj kanał wentylacyjny wyjąć. I tam właśnie, o tam mamy kabinóweczkę. Zaraz tutaj zrobimy jeszcze czyszczenie tego parownika i będziemy montować nowy filterek. I ostatnia z operacji przy tym aucie, jak widać, jest odpalone, a to dlatego, iż robimy dezynfekcję kabiny. Dezynfekcja za pomocą ultradźwięków najbezpieczniejsza, nie powoduje odbarwiania plastików, a przy tym według mnie najskuteczniejsza. Ustawiona temperatura, ustawiony nawiew, ustawiony obieg wewnętrzny i tak dwadzieścia minut i auto powinno być skończone. Zamykamy, żeby było szczelnie. To sobie tam paruje. Wszystko zrobione. Zawiesimy karteczkę od oleju. Serwis skasowany, wymiany porobione. Lista uwag na przyszłą wizytę przygotowana. Jeździć, nie psuć, obserwować. Pozdrawiamy serdecznie, zapraszamy.